Ale poczekaj, aż wróci.
Dzień dobry Państwu, a właściwie dobry wieczór. Kończy się jeden z piękniejszych dni na Podhalu. Zaczął się bardzo pięknie. Być może Państwo obserwowaliście na naszej stronie relację na żywo naszego kolegi spod Orlej Perci z pięknym wschodem słońca. My postanowiliśmy zakończyć ten dzień z pewnym dystansem ze zboczy Gubałówki, pokazując przepiękną panoramę Tatr. Zachodzące słońce oświetla masyw tatrzański, wydobywając bardzo plastycznie tatrzańskie uroki skalistych ścian. Przed nami Giewont, niezwykle magiczna góra. Od południa bardzo łatwo dostępna, właściwie dla każdego średnio sprawnego turysty, natomiast od północy fascynująca bardzo stromą, skalistą ścianą. Nie wiadomo dokładnie, skąd się wzięła nazwa Giewontu. Niektórzy twierdzą, że od nazwiska góralskiego Giewont, inni natomiast twierdzą, że od niemieckiego słowa Giewant, czyli stroma ściana. No i to bardziej by tutaj nam pasowało, bo spójrzcie Państwo na te niezwykłe skalne zakamarki. Proszę sobie wyobrazić, że kiedyś w okresie międzywojennym właśnie tędy prowadziły turystyczne drogi na sam szczyt Giewontu, ale dochodziło tutaj do wielu wypadków i w końcu te drogi zamknięto. W tej ścianie też znajduje się kilka jaskiń, niewielkich, niedużych. Taka najbardziej charakterystyczna i no, w miarę łatwo dostępna kiedyś, bo dzisiaj już nie, była jaskinia Juhaska. Z tą jaskinią wiąże się dosyć niezwykła historia. Gdyby ktoś z Państwa był zainteresowany, to odsyłam do naszego reportażu pod tytułem Północna ściana Giewontu. On jest dostępny na stronie internetowej www.24tp.pl albo na YouTubie. Wystarczy wpisać Północna strona Giewontu. Możemy teraz popatrzeć nie tylko na Giewont, ale też na bardzo wyrazisty o tej porze dnia i przy takim właśnie zachodzącym słońcu masyw Czerwonych Wierchów. Pięknie też nam świeci księżyc. No i niestety pojawiają się chmurki, które zapowiadają zmianę pogody, ale trudno powiedzieć, czy to będzie wiatr, czy to będzie deszcz, czy może śnieg, bo przecież i w lipcu potrafi przykurzyć, jak mówią górale, na tatrzańskich szczytach. A wracając jeszcze do Giewontu, to ta północna ściana Słynie z dróg taternickich. Wiele dróg tutaj taternickich poprowadzono, ale też jest eksplorowana i zimą. Kilka osób zjeżdżało tutaj na nartach. Chyba jako pierwszy zjechał tutaj spod Szczerby Piotr Konopka w tym rejonie. Krzyż na Giewoncie, to jak Państwo pewnie wiecie, został postawiony na początku XX wieku. Ksiądz Kaszelewski namówił górali, żeby wzorem innych alpejskich szczytów, które swoją wysokością są zbliżone właśnie do tej magicznej daty przełomu wieków, czyli 1900 roku, postawić krzyż. Szczyt Giewontu ma 1894 metry, no najbardziej zbliżony jest do tej daty. No i rozpoczęła się mozolna wspinaczka górali z betonem, z metalowymi przęsłami. No i krzyż postawiono. Góruje nad Giewontem, jest celem wielu pielgrzymek. Taka najbardziej znana pielgrzymka odbywa się, to jest piesza pielgrzymka, z Sopotu do Zakopanego, a dokładnie właśnie na szczyt Giewontu. Piękna panorama. Popatrzmy jeszcze w stronę Świnicy, która też dzisiaj przepięknie się prezentuje w tym zachodzącym słońcu. No a później szczyty Orlej Perci i dalej, jeszcze dalej Tatry Słowackie i takie troszeczkę z boku przepiękne Tatry Bielskie. A nad doliną, w której rozłożyło się Zakopane, już właściwie ciemno, już słońca nie widać. Miasto pewnie powoli kładzie się spać. Chciałoby się powiedzieć, ale to oczywiście nieprawda, bo przecież mamy wakacje i otwarte są jeszcze różnego rodzaju restauracje, w których przygrywa góralska muzyka i w których można smacznie zjeść i posłuchać tej muzyki. Taki widoczek na dobranoc. Żegnamy się z Państwem.